Cześć, witajcie! Witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiejszy vlog o oraniu po kukurydzy. Tak jak widzicie, mamy tu już przemieszaną ziemię, przetalerzowałem to sobie. Nie nagrywałem wam, bo co roku jedno i to samo. No, dosyć się to fajnie, dosyć się to fajnie przemieszało. Bo powiem wam, ta słoma taka sucha była i to było wszystko pulchne. Teraz się to z ziemią przemieszało i ten pług dosyć, dosyć to fajnie przerzuca. No gdzieś tam się zdarzy, że coś jest na wierzchu, ale nie ma źle. Mamy dzisiaj, nie wiem, siódmego czy ósmego listopada. Wczoraj o godzinie szesnastej sobie tu przyjechałem, zacząłem jeszcze póki jasno było i jakieś pół hektara wyorałem. Został nam jakiś hektar do wyorania. Teraz zacząłem, jak przyjechałem na pole, zacząłem sobie tu od tego kawałka, co były ziemniaki. Tu niestety w jedną stronę musiałem orać, przez to wam nie nagrywałem, bo trzeba było cofać, kombinować. No ale mamy to wyorane. Po ziemniakach było tej tro- trochę trawy, ale fajnie się to przerzuciło. No, tu mamy od rzepaku, od rzepaku od orane już. No, takie trochę kombinacje, jak się nie ma obrotówki. Trochę kombinacje są na polu, no ale trzeba sobie radzić tak jak jest. No, nie obyło się bez wymiany lemniesza. Ten pieruński, że tak powiem, fundament. Trzeba się będzie kiedyś za niego wziąć. Wziąłem się na sposób i nie kupuję już nowych lemnieszy, tylko regeneruję te zagięte. Zobaczcie. O. On był zagięty, ponacinałem go w domu w ramach luzu, zespawałem. No i na razie jest dobry. Mam takie trzy na zapasie spawane. Tam z tyłu w traktorze wkrętareczka, znaczy klucz udarowy, żeby to szybko wymieniać i trzeba sobie radzić. No, osiemdziesiątka zatankowana. Mam dzisiaj ograniczony czas, bo później mam wyjazd. Koło trzynastej, mamy pół do dziesiątej, także przy dobrym układzie powinniśmy to wyorać. Tam jest trochę klin, zaś potem cofanie. No ale jakoś to myślę, że ogarniemy, jak się nic nie będzie działo. Jak się traktor nie będzie psuł. Może nie powinien, no ale wie, wiecie jak to jest. Jak się człowiek ma coś zaplanowane, to wszystko jest potem w inną stronę. Dobra, wskakujemy do traktora i, i lecimy, bo wieje. W, traktor- w kabinie, w kabinie się wydaje, że ciepło, za ciepło, bo człowiek jest tak ubrany, a jednak, a jednak na dworze wieje. Nawet nie patrzyłem na jaką głębokość orze, ale, ale dobre dwadzieścia pięć centymetrów jest. Żeby ta masa jednak była tej ziemi i te resztki pożniwne fajnie poprzesypywało. No widzicie, gdzieś tam Wszystkiego gdzieś tam nie przerzuci, na pewno byłoby lepiej, jakby było zmulczowane, ale nie mam dostępu do mulczera, także, także trzeba robić tym, co się ma i tyle. Ale ogółem nie jest też źle, ale idzie ciężko też. Tu jest taki, taki moment, takiej ciężkiej ziemi, tam zaś bliżej lasku jest tak trochę piaszczyściej. Chociaż nie, że całkiem piasek, ale słabsza ziemia jest. No i ta ziemia się tam lepiej rozsypuje, jak tutaj. No, później trzeba będzie to doprawić dobrze przed siewem. Dzisiaj jest piątek, także jest plan to dzisiaj wyorać. Jutro uprawić i zasiać, także zobaczymy, co z tych planów wyjdzie. I robota ubywa. Przejazd za przejazdem. I już dużo nie zostało, jakieś może pół hektara, siedemdziesiąt arów gdzieś. Tu jest mokro właśnie też pod, pod tymi drzewami. Mamy mokro. O, o zobaczcie, już spory kawałek zaorany. Nie ma źle, nie? Jak na talerzówkę i na pług. Ford taki fortnitowski, ale robotę też robi. Myślę, że uda mi się bez problemu moim poznaniakiem to zasiać. Teraz tylko kwestia doprawienia, ale jak będzie grudka, to planuję ten, planuję jeszcze na końcu to, co nie zagarnie siewnik, lekkie bronki i żeby to zabronować. Taki plan jest, no. Idziemy zobaczyć z ciekawości, jaka głębokość orania, zobaczcie. Mokro tu jest, ziemia, tak jak już tu kiedyś pokazywałem. Widzicie, jaka jest. Taka gliniasta, normalnie można, można robić naczynia gliniaste. No, jaką mamy głębokość. O, zobaczcie.
Ile mamy? Powiedzmy, że gdzieś, no dwadzieścia pięć jest, tak jak mówiłem. Dobrze się nie, dużo się nie pomyliłem, bo mówiłem dwadzieścia pięć, chyba tak, dwadzieścia pięć na początku. Także ma co robić, ma co robić, ale walczymy, no. Lem jest spawany, ale daje radę. Myślałem, że może się złamie, ale nie ma źle. Nie ma źle, spawy, spawy trzymają. No było to nacięte na czterdzieści pięć stopni i przetop jest, ale te lemiesze, te lemiesze to ogólnie tragedia. Ten jeden to mi się zagiął normalnie, pod spód się pod, podgiął. Także są robione z plasteliny. Ktoś tam mi mówił, że jak kupiłbym lepsze lemiesze, to bym miał je żywotniejsze. No może i tak, jakby ktoś jakiś miał namiar, to niech mi wyśle, które lemiesze by pasowały, bo nie miałem styczności z jakimiś innymi lemieszami. Gdzieś tam w pobliskim sklepie rolniczym kupuję w Raciborzu, no i, i tyle, i są jakie są, no. Ale od biedy, mówię, one się gną. Widzimy se. Gną się z tego względu, że ten fundament jest, bo tak tu jak nie ma nigdzie gruzu, to one idą na te moje hektary, są dobre, no. Na te siedem hektarów co roku orze. No zostało mi jeszcze trzy hektary do orania na zimę, na tym drugim polu. Ale główny priorytet to jest tutaj wyorać, zasiać i uprawić, zasiać, a na zimę idzie orać i koniec listopada, albo kiedy zobaczymy, jak warunki pozwolą, żeby też w błocie nie orać. Będziemy widzieć. I robota idzie. No i tak raz za razem, raz za razem. Zostało nam już niewiele. Tutaj od tej mojej lewej strony to jeszcze trzy, cztery, no trzy przejazdy. Trzy przejazdy, no i tamte kliny to przy rzece, bo tam jest rzeka. I będziemy kończyć, także jak się nic nie, nie zmieni, no to plan będzie na dzisiaj wykonany. Teraz już się lepiej orze.
U mnie po kukurydzy sprawdza się pszenica, odmiana Kilimandżaro. Fajnie, fajnie plonuje tutaj na naszych ziemiach, naszych rejonach. I ten późny siew też jej sprzyja, bo ona się dobrze krzewi. Także no jestem zadowolony z tej odmiany. Także mam już przyszykowane trzysta pięćdziesiąt kilo do siewu, zabejcowane. I jak, jak, jak się uda, to jutro, jutro będziemy siali. I na drugi tydzień jeszcze zobaczymy doglebowo, może zrobimy yy, na chwasty. I potem na wiosnę ewentualnie poprawkę się jakoś zrobi. W tamtym roku też tak robiłem, że doglebowo pryskałem i na wiosnę tylko była poprawa. I, i tam był koszt pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt złotych na hektar poprawki, także nie ma źle, nie jest to jakiś koszt duży. I będziemy widzieć. No i zbliżamy się ku końcowi. Zostało nam tutaj poprzeczka. Czekajcie, bo coś chyba zaparowane. No. O, teraz czyściutki. Została nam tutaj poprzeczka. Wszystko w jedną stronę trzeba orać. No i tutaj na wzdłuż. Tu cały ten klin, co tutaj jest, w jedną stronę orałem, cofałem. Ale osiemdziesiątką to idzie szybko, bo są też szybki wsteczny jest, bo sześćdziesiątką to trzeba było się obracać, cofać, wszystko to dłużej trwało, a to dosyć sprawnie idzie. Także bierzemy się za oranie tutaj tego obrotnika, wyłożymy to i jedziemy już w tamtym kierunku, w kierunku domu. Także już nam wiele nie zostało. No zobaczcie. Taki efekt popługów. Także jest fajnie. Szyby może trochę brudne, ale widać, że jest dobrze wyorane. Dzisiaj se to podeschnie, jutro od rana atakujemy z uprawą. No i tak by to wyglądało. To dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Na razie, cześć!